Dobry wieczór Państwu, czy albo dzień dobry nawet. Proszę Państwa, jaki my jesteśmy durny naród. Proszę Państwa, no, no, no wyszedł premier, no, no przed nami roztoczył taką wizję kraju rozwijającego się, naszego, a my nie na niego zagłosowaliśmy. Durny naród. Co tu dużo gadać. Durny naród. I ja pomyślałem sobie, że ja zadedykuję jakąś piosenkę specjalnie na, na zakończenie kariery pana Morawieckiego. I ja napisałem kiedyś taką piosenkę i pomyślałem, że ja ją troszkę przerobię i ona będzie pasowała do, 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 do pana premiera Morawieckiego. Ta piosenka się zaczynała takimi słowami: włosy mam siwe, trudno, trudno nie przyznać. No to akurat się nie zgadza w przypadku pana premiera, bo, bo pan premier włosy ma czarne, więc trzeba by zmienić tutaj na włosy mam czarne, trudno nie przyznać, ale jeszcze je mam. I to jest pasujące do pana premiera. I jestem jak ta telewizja. Uwaga. Trwam, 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 trwam. No to no, znaczy chodzi mi o te lata, które pan premier trwał, trwał i trwał. I, i, no i dalej. I może nie wiem, co to jest Facebook, ale swoje się wie, czego nie mogę jeść, a co bym mógł. I tutaj pan premier wchodzi w kompetencje ministra zdrowia, bo y, y, zaznacza, y, co U S G, E K G, prawda? To tylko minister zdrowia takie rzeczy wie, a też nie każdy. Y, wyglądu swego nie muszę się wstydzić, bo przeglądając się w lustrze, no, bez okularów nic się nie widzi. No i tu też trzeba zmienić, bo, bo pan premier stale ma okulary, więc może by tak, że wyglądu swego nie muszę się wstydzić, patrząc jak służba po domu się krząta, wraz z nią przesuwa się stan mojego żony, niepotrzebne skreślić, konta. No, ja już nie muszę na szczyty się wspinać. To też nie pasuje do pana premiera, bo ja myślę, że, pa, że, że przed panem premierem naprawdę no, cały świat czeka z otwartymi e, rękoma, żeby pana premiera e, przyjąć. No ale tam było w tej piosence, ja już nie muszę na szczyty się wspinać, trzymając się poręczy, prawda? Bo ja już schodzę z radosną miną, tak było w tej piosence. No i tutaj trzeba zmienić właśnie, bo ja już wchodzę z radosną miną, a mnie to wcale nie męczy, prawda? Bo to pan premier pokazuje, jak jest bardzo wysportowanym premierem. No i refren, który się przed, przejawia tam, pojawia się parę razy między zwrotkami. Szanowna pani, szanowny panie, zawsze jest dobry czas, by po czerwonym przejść się dywanie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
No na zakończenie tylko chciałem powiedzieć, że no jesteśmy durny naród, a może dumny naród. Bo to pamiętam, że poprzednia pani premier powiedziała w, tam w Komisji Europejskiej, czy na tym Parlamencie Europejskim, my dumny naród. To jedna literka, a tyle się zmienia. Dziękuję.